Cześć moi drodzy, z tej strony Weronika. Dzisiaj drapiemy trzy zdrapki, dwie nowości, jedna stara. To jest moja specjalna gablotka na moją szczęśliwą złotówkę. A teraz już zaczynamy zdrapywać. Zaczynamy od kółko i krzyżyk. Jak widzicie, jest fioletowe. Wygrana to złotówka. Dobrze, najpierw zdrapiemy to pole. Potem to, no i to. Teraz drugie. A, fajnie jest, fajnie, fajnie. Fajnie w cyrku jest. Już widzę, że wygraliśmy złotówkę. A więc pierwsza zdrapka się zwróciła. Nie, tak, zwróciła się. Jak widzicie, to jest środkowy. A więc pierwsza zdrapka idzie. Dalej jest wabank, który zasady mama przeczyta. Proszę, czytaj, tu masz zasady.
Zdrap twoją liczbę. Znajdź ją w grach od 1 do 3 i wygraj kwotę z pola wygrana, przypisaną do danej gry.
Trochę głośniej.
Wygrane sumują się.
Głośniej. No dobra, a więc zaczynamy tak. Ale o, tutaj nic nie ma. Twoje liczby. Aha, czyli mam twoją liczbę zdrapać i mamy w tych grach znaleźć ją, okej. 1. Nasza liczba to jest 1. Później wygrane zdrapiemy. Mamy 2, 8, 9 i 4, 3, 7. Tu się nic, tu byśmy nic nie wygrało, tu byśmy wygrali złotówkę, tu byśmy wygrali 2 złote, a tu 30. A więc druga zdrapka nie była szczęśliwa. I ostatnia zdrapka, którą dzisiaj zdrapiemy, to są straszne pieniądze. I przeczytam zasady. Znajdź taki symbol dolara pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niej kwotę. Wygrane sumują się. Czyli tutaj portfelik zdrapujemy. Pierwszy to jest portfel i 20 zł. Drugi to jest sztabka 200 zł.
Trzecie to jest safe 5 zł. Czwarte to jest worek za złotówkę. A to nas coś jest na dole? Nic. A więc dzisiaj tylko udało się wygrać złotówkę. A więc mieliśmy trzy zdrapki, w tym dwie nowe, a jedna stara, a więc see you later.